Cześć, witam Was na kanale Niezdecydowanego Multihobbysty. To jest kolejny odcinek serii Zdrapkowo. Dalej odkrywamy tutaj zdrapeczki po 2 zł. Dziś mamy szybkie 50. No i co, do tej pory mamy same straty, więc oby coś tutaj w końcu było. No i co? Znajdź 50 zł na polu bonus i wygraj tę kwotę. I znajdź 3 takie same kwoty i wygraj tę kwotę. No dobra, no to co? Lecimy. Główna wygrana to 50 tysięcy, no tak. No dobra. Najpierw bonus. Sztabka. No to jednak nie bonus. 4, 4. Czyli co? W pierwszej zdrapce nic. Lecimy z kolejną. Dobra. W drugiej zdrapce, no niestety też nic. A, jeszcze bonus. No tak. A w bonusie dukaty. Dobra, lecimy z kolejną. Też nic, jeszcze bonus. W bonusie jest diamencik. I co? Przedostatnia zdrapka. Najpierw może bonus. Sztabka. Kurczę, znowu nic, znowu nic. Zobaczymy, co będzie w ostatniej. No nie. No nic, no nic. To co, drapiemy bonus. W bonusie jest diament. Czyli dzisiaj 5 zdrapek po 2 złote. No i co? Czyli dyszkę straciliśmy, nic nie było. Na otarcie łez kupiłem jeszcze 2 serca. Znaczy jedną zdrapkę. Dobra, może przynajmniej tutaj coś będzie. Wygrywające symbole. Tutaj już nie będę tłumaczył zasad, znaczy czytał, bo to jest taka bonusowa zdrapka. Mamy palmę i szminkę.
No i tutaj też niestety nic, także co? Tutaj będą statystyki. Cały czas jesteśmy na minusie i to dość grubo. No co, zapraszam na następny odcinek, bo na pewno kiedyś będzie, znaczy za niedługo będzie następny odcinek i dalej będziemy odkrywać te zdrapki po 2 zł, bo jeszcze różne zostały. Później przejdziemy na 3, 5, 10. Dobra, dzięki, do zobaczenia.